Silnik już dotarty, mniej więcej dotarty. Ma około <clears throat> 5,5, chyba 6 litrów paliwa i z 10 godzin pracy na dotarciu. Ale pojawił mi się dziwny dźwięk z tego silnika. I obstawiam, że chyba coś w tym silniku było. A ja sobie tego silnika nie rozebrałem. To jest jedyny silnik modelarski, który kupiłem. Nie rozbierałem i docierałem tak, jak było z fabryki. I chyba tego żałuję. Przepustnicę mam otwartą na maksa. On powinien... O, widzicie, co się dzieje? On ledwo, tak jakbym miałbym połowę kompresji. O. Nie za każdym razem. O. Pokażę wam drugi silnik, który ma podobny przebieg, jak on robi. I tu jest dużo większe śmigło. Auć! Boli. Tu mam poprawną kompresję. Jeszcze raz. Poświęcę się. Au, kur... Jezus, naprawdę boli. To są te same silniki. Tylko tamten był rozebrany, wyczyszczony przed docieraniem, a to jest nowy silnik kupiony bez rozbiórki i chyba go załatwiłem. A był poprawnie docierany. Na bardzo bogatej mieszance, dużo oleju było i był pik. Dziwny pisk. Więc teraz rozbierzemy, zobaczymy, jak to w środku wygląda. Ach, boję się, że jest już po nim. A to nie są tanie silniki. Naprawdę nie są tanie. Trzeba go zdemontować i rozebrać. To będzie na live'ie. Nie chce mi się <clears throat> ostatnimi czasy montować filmów, bo zajmuje to strasznie dużo czasu. Więc spróbuję zrobić to na live'ie. Dobra, zdemontuję sobie silniczek pierwszy. Może żebyście coś widzieli, bo to też zejdzie chwilę. Tak, tak. Ciekawe, czy mogę powiększyć. O, mogę. A, działa. Dobra. Zdemontuję go. Naprawdę szkoda silnika. Jeśli doszło do uszkodzenia z mojej lub nie mojej winy. Znaczy moja wina to jest to, że go nie rozebrałem, bo nie chciałem go rozbierać. Pierwszy silnik japoński, którego nie rozebrałem. Czyżby miał pecha? Może i tak być.
Może po prostu, że trafił mi się wadliwy egzemplarz, albo coś w środku było. Boję się, że zobaczę, że jest rysa na cylindrze, a cylinder to jest bardzo specjalna konstrukcja. Nie schonujemy tego, nic z tym nie zrobimy. To jest specjalna gładź. Nie wiem, czy to jest gładź ceramiczna, czy coś w tym stylu. Ale jeśli ona się uszkodziła, no to jestem szary i nie powiem gdzie. Bardzo dużo ilości oleju. Ale chcę tego silnika upierdzielić jeszcze bardziej niż jest. Dobra. Teraz tu. Trochę hałasu będzie, ponieważ jeżdżą tu samochody. Zrobiłem ostrość i zaczynam go rozbierać. Ciekawy, czy czat działa, ale powinien działać. Dwunastka, dwunastka była. Teraz będziemy się śmigła. Zobaczymy, jak wygląda cylinder w środku. Przy tym trochę zabawy, żeby to zdemontować. Ej, nie wziąłem sobie czternastki, muszę znaleźć 14. Czternastka. Gdzieś tu leży. I tu taka różnica w kompresji po dotarciu. Nie powinno być takiej różnicy. Docierany tak samo na oleju Castrol, specjalnym takim jak jest dedykowany przez firmę. Dobra, to mamy. Trzeba tak pozbyć się. Musimy ten gaźnik wymontować i dekiel.
Z powietrza nic nie wciągnął, bo miałem bardzo mokro i docierałem w takim miejscu, gdzie nie ma żadnych pyłków ani nic. Ma wolne przestrzeni, ale w trawie. Stamtąd nie mogło mi coś wciągnąć w silnik. Nie był odpalany też w pomieszczeniu zamkniętym. W ogóle. Podkładka. Popatrz, tak. Ściągamy dekiel. Zobaczymy, jak wygląda w środku. A i tu będzie ciężkie rozbieranie. To są takie śruby, że trzeba po trochu, po trochu, po trochu to rozbierać. Już jak sobie przypominam, to zajmuje to bardzo dużo czasu, żeby ściągnąć ten cylinder. Nie wiem, czy dobrze mi słychać, ale powinno być dobrze słychać. Mikrofon dość blisko jest mnie. O, płytka mi uciekła. Tak to czasami bywa z tym modelarstwem. A ja jestem uparty, jeśli chodzi o silniki spalinowe. Po prostu lubię silniki spalinowe i tyle. Jak to w środku wygląda? No całkiem ładnie. Olej się rozprowadził wszędzie. Dobrze. W ogóle czy coś widzicie? To przesunę. Jak to wygląda w środku. Tak to wszystko wygląda. Źle nie wygląda, jakby nie patrząc. Teraz trzeba ściągnąć cylinder. Oj, to zejdzie. Zejdzie za długo. I tak po trochu, po trochu. Zaskakujące jest to, że jest mała kompresja, a zawory są wyregulowane, bo po kilku litrach podregulowałem zawory. Nie było dużej różnicy. I docierałem go dalej. Kurde, to zejdzie, naprawdę. Zapomniałem o tych śrubach, że z nimi jest tyle zabawy. Skrócę sobie jeszcze ten bardziej imbus, bo to za długo będzie trwało.
No. Od razu lepiej. To będzie nudny live. Mogłem to jednak zrobić jakiś film z tego i... No ale co zrobimy? Kurczę, czy nie mam, kurde, kulistego? Kiedyś miałem kuliste fajne. O, coś mamy. Bardzo dobre to były śrubokręty z Algina. Kurczę, ja je już tyle lat mam je. Z 15 lat. Już były skracane tyle razy. Ale dalej się da kręcić. Co on śmigłowców się naskładał. Boże. 450 to tymi imbusami to ja nie wiem, koło setki złożyłem, jak nie więcej. Swego czasu strasznie dużo składałem 450. Do różnych celów. Zanim były pomysły na drony, żeby latały z kamerami, to składało się helikoptery. I było dwóch operatorów. Jeden kierował śmigłowcem, a drugi kamerą. Największym śmigłowcem, jaki złożyłem, to było E900 bodajże z Algina, z specjalnym gimbalem z przodu na dużą kamerę Sony. Tam był gimbal trzyosiowy na bardzo dużą kamerę. On miał udźwigu dość sporo, bo ta kamera nie była lekka. Ten Soniacz chyba ważył z obiektywem prawie 2 kilo. To było do bardzo fajnych ujęć telewizyjnych. Dla telewizji dawno temu składałem takie coś. Pewnej telewizji. Nie wiem, czy jeszcze klauzura obowiązuje, czy nie. Czy mogę powiedzieć, która. Nie wiem. To było naprawdę z 15 lat temu, zanim jeszcze nagrywałem tak na YouTube'a. No, pierwsze filmy na YouTube'a to wrzucałem w 2009 roku albo 2008.
Swoją drogą to kanału trochę miałem już. Dobra. To są śrubki na kleju, więc to trochę zabawy jest. No. Ach. Ale go się rozbiera dużo łatwiej niż tamtego pierwszego. To są świetne silniki. Tylko boję się, że coś się z nim stało. Aczkolwiek może się okazać, że trafi się po prostu taki egzemplarz, że będzie miał mniejszą kompresję. Silnik silnikowi nierówny. Taka jest prawda ze spalinówkami. Nieraz miałem tak, że po remoncie silnik no nie chodził tak, jak miał chodzić, a się okazywało, że był problem z wałem albo jakimiś innymi rzeczami. Różnie to bywa. Może zjeść zęby na silnikach, a i tak się trafi jakiś egzemplarz za jakiś czas, który cię przeszkoli. Kurczę, no. Ciężko to idzie wszystko, ciężko dzisiaj. Aktualnie siedzę na warsztacie. Dlatego są auta słychać w tle, bo dosłownie mam 50 metrów do drogi, albo na mnie. Ale lubię rozbierać silniki albo coś takiego, jak jest ładna pogoda w miarę na zewnątrz. W budynku to jest męczarnia czasami. Bo to wiecznie kręcił. O, odchodzi mi cylinder, fajnie. Zaczyna mi odchodzić. No, kręć się, kręć, kręć, śrubeczko. Klej to jest przechlapana sprawa. O, i zaczęło ciężej iść, no. Teraz spróbujemy go. Czy ten cylinder tak fajnie odejdzie z tą uszczelką, czy zaś zniszczy uszczelkę?
Witam cię.
A, witam. Jesteś na żywo jakby co.
Jestem autem. Ja już tam, ja cię też widziałem, żeś przyjechał. Porządkuję. Przy okazji.
Dobrze, okej. Nie, uszczelka się rozwala.
Nie, bo tak prosto z trasy jechał, zostawiałem go W serwisie.
No, no.
No.
Jasne, rób se kawkę. O, po uszelce. Poszła się. Uszelka bibułowa poszła. Dobra, ale to żaden problem dla mnie. Chcę zobaczyć, jak wygląda cylinder. Tłok, jak wygląda.
Jak ci idzie?
Jak widzisz na filmie.
Ja coś tam napiszczało.
Dobra. Nie wyciągnę teraz tłoka, bo muszę nacisnąć któryś z zaworów. Więc ściągniemy sobie dekiel z jednego zaworu. Może się okazać, że bagatelizuję tylko po prostu. Bagatelizuję, źle to powiedziałem. Że przesadzam, jak to się mówi. Dobra. Popychacze tu, tu. No i chwila prawdy. Oho, ho, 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 chyba mamy winowajcę. Ja pierdzielę, rysy na cylindrze. Nie. Teraz tak, gdzie tu kurde się włączało? Momencik, idę po latarkę. O. Gdzie jest moja latarka? Gdzie moja latarka? O, jest, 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 jest. Mam. Chyba jest po silniku. Chyba mamy po silniku, jednak coś tam w środku było. Popatrzcie. Rysy. Czyli jakiś brud był w silniku. A ja tego nie doczyściłem. Tu są dwie potężne rysy. Tu jest kolejna. To jest kolejna. Te silniki nie wyglądają tak w środku. No, kciuki mi wypadają teraz. No, tu jest też taka potężna rysa. Kamera, uspokój się. No, widzicie? Jakie piękne rysy. I to jest kurwa mój błąd. Po prostu go nie rozebrałem, nie wyczyściłem. To są kropelki oleju w środku.
No i jak wygląda tłok? Pewnie porysowane też będzie. Tłok źle nie wygląda. O, są rysy. Są piękne rysy. No, tu są rysy, tu są rysy. Jasny gwint. Jego... Ja. Nie, że łapało, tylko jakiś brud był w środku. No. To, niestety, nawet takiej firmy silniki może się coś zdarzyć w środku. I jakiego ja mam kurwa pecha, że to jest jedyny silnik, którego nie rozbieram. Nie rozbierałem i docierałem tak jak wyszedł z fabryki i doszło do uszkodzenia. Każdy mój silnik inny, modelarski, czy to samochodowy swój, jak kupowałem do jakiegoś auta, do swojego auta, to rozbierałem w mak i sprawdzałem, czy coś z nim nie ma. Wiadomo, używany silnik samochodowy to często jest w strasznym stanie. Przeważnie tak było. Ale to jest nowe. I takie coś mi się trafiło. I mam dużo mniejszą kompresję, dużo mniejszy ciąg tego silnika będzie. No i są takie rysy w środku. Po silniku. Trzeba było cylinder skombinować taki. A ten cylinder kosztuje prawie 1000 zł, do tego pierścień prawie 200 zł. Takie koszta. 1200 zł wyjdzie naprawa tego silnika. Ponowna. Patrzę, ponowna. Trzeba będzie go naprawić i go dotrzeć ponownie. Naprawdę, kompresja jest połowę mniejsza niż z tym moim tamtym Saito. Dobra. 20 minut i wszystko jasne. Po silniku. Nic. Mój błąd. Niestety. I pech. Pech taki jest, że po prostu silnik nowy miał jakiś brud w sobie w środku. Ja go nie wyczyściłem, nie rozebrałem, nie wyczyściłem, stwierdziłem, a tyle silników Saito rozebrałem, były czyste w środku. To mi się teraz zdarzyło, że jest brudny. A to jest mój 9. lub 10. silnik Saito. Szkoda. Teraz będę każdy silnik kupię. Czy to będzie Yamada, czy OS, nieważne. Wszystkie będą do rozbiórki. W makro rozbiorę, popatrzę, czy wszystko jest ok, wyczyszczę i złożę. Dobra, mój błąd. Tak wygląda uszkodzony silnik. Niestety. Będziemy kończyć tego live'a. Nic. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do kolejnego filmiku.